Wika, po co ci te nożyczki?
Do tego!
O, a faktycznie, nie zauważyłem.
Paczkę!
A co jest w tej paczce?
Chcielibyście wiedzieć, ja też. Znaczy ja wiem, ale wam nie powiem.
Też chciałbym wiedzieć. Jest tutaj taka mała podpowiedź.
To mój unboxing. Będę ich stawiać w niepewności, jak długo będę chciała.
No i prawidłowo, chcą się dowiedzieć, niech oglądają.
Ja staram się nic nie uszkodzić w środku.
Uwaga. To jest Do Not Cut.
Gdzie?
Tu.
Ale ja cięłam tylko ten, a nie takim tym. Takim nożem jak tutaj. Nie, nie znacie się. No to jak mam inaczej się do tego dostać? Po prostu są takie noże i czasem ludzie za bardzo się e, rozpanoszą z tym i, i potem można przeciąć coś w środku, na przykład książkę. Nie tak kiedyś znajoma miała, sobie książkę przecięła.
Uuu, no i miała dwie. Książki rozmnażają się przez podział.
No nie do końca. Asią. Widzicie, nic się nie stało.
Wow, co to jest?
Co my tu mamy? Piękny fotel gamingowy. I instrukcję. Teraz będzie trzeba to złożyć. Dzień dobry, witamy w części drugiej. Co my tu mamy? Uwaga. Mały podgląd.
O Boże, to jest różowe. Pasuje ci do dresiku.
Jak sądzicie, kto jest właścicielką?
Oczywiście, że to będzie mój fotel.
Żeby was nie zanudzać, przejdziemy zaraz do part dwa, gdzie fotel już będzie wypakowany bardziej, ewentualnie będzie złożony. Jeszcze nie wiem, jak to będziemy nagrywać, także...
To jest. E, dobra, następne części. No i co? Ostatnie szlify. Wreszcie będzie we właściwym miejscu zawsze, tak? Nie trzeba będzie poprawiać.
<laughs> Nie będę musiała przekładać.
Dobra, oficjalny test fotela.
No fuck.
Tylko nie jeździ za bardzo, bo tam szklanka za tobą.
Wiem, wiem, ale denerwuję się. Aaaa! Za wysoko.
<laughs>
Tu jest za nisko ta, bo sobie musiała ją, e, nie wiem, jak ona powinna być, będziesz musiał powiedzieć. No, ale jest wstępnie fotel.
Pięknie. Normalnie prawdziwa gamerka teraz.
Sure.
A tak wygląda Wiczka w swoim nowym fotelu, na nowym miejscu.
<laughs> Jestem królową świata. Ma nawet bajery.
Wow.
Teraz już mogę żyć.
Nic tylko kocyk i spanko, nie?
No. <laughs>
Dobranoc.
Para.